Dobry wieczór, witajcie. Witajcie przy filiżance z dobrą kawą. Wasze zdrowie. Wszystkim, którzy tam wieczorową porą macie ochotę poświęcić tych kilka minut na moje opowieści. Bardzo Wam dziękuję, że tak trwacie dzielnie i słuchacie tych moich lepszych, czasem gorszych, czasem zupełnie kiepściutkich moich nagrań. No tak to bywa. Nie da się mieć zawsze dobrej formy. A nawet jak kiepska jest forma, to czasem są dobre przebłyski. Dziś wpadł mi w ręce, wpadła mi w ręce, tak powinienem powiedzieć, wpadła mi w ręce książka profesora Tadeusza Kotarbińskiego, pierwsze wydanie tej książki Żyć zacnie. Bardzo interesujące. Zacząłem czytać, bo ja czytam także. Albo czytam na wyrywki na początku, zanim się do książki dobiorę, albo czytam ją od tyłu. I od tyłu warto tutaj jest przeczytać. Na przykład są tutaj takie wskazówki, taki aforyzm, który jest podwójnie powtórzony. I ja go chcę Wam przeczytać. Tu są wypunktowane moje błędy, które popełniam w moich nagraniach. Nie wiem, czy Was to zainteresuje, czy nie, ale zobaczyłem, że to są 5 podstawowych błędów, które ja popełniam prawie codziennie. Będzie to taki mój rachunek sumienia tutaj przed Wami wieczorową porą. Ale zanim do niego, zaraz tutaj, zanim do tego przejdę, to Wam powiem, że firma YouTube wywiązała się ze swoich zobowiązań po raz kolejny. Następny miesiąc mam tu przed sobą wyciąg. Miałem Wam pokazać, ale nie chcę niektórych z Was denerwować. Pobiłem znowu rekord. Także bardzo Wam dziękuję i bardzo Was proszę, abyście się nie denerwowali. No tak to jest. Naprawdę myślałem, że to jest... Nie spodziewałem się, nie spodziewałem się. Dziękuję Wam wszyscy, że oglądacie i dziękuję firmie YouTube za docenienie mojego wkładu w edukację narodową. No żartuję, bo przecież jakaż to edukacja. Ja sobie tutaj po prostu nagrywam i zabieram Wam troszkę Waszego cennego, cudownego czasu. Ale teraz do tych moich błędów wracając. Jest tutaj tak. U pana profesora Tadeusza Kotarbińskiego.
Unikaj wykroczeń pięciorga. Tonu, miny, sarkazmu, ironii, przytyku. Bez tych powściągów współżycie istna to katorga. Istna to katorga chyba dla każdego z Was. I teraz tak. To samo, tylko w troszkę innej formie, bo to jest tutaj z końca. Jest dwie kartki, czy trzy. Raz, dwa, trzy kartki wcześniej. <clears throat> Jest napisane tak. Doradzamy. Unikaj wykroczeń pięciorga. Tonu, miny, sarkazmu, ironii, przytyku. Bez tych powściągów współżyć istna to katorga. Choć mało kto pentalog nasz na pamięć wykuł. Pentalog. No to chyba powinienem wykuć ten pentalog na pamięć, ale to może być dla mnie za trudne, bo tak. Sarkazm jak najbardziej mam. Miny, katastrofa. Ton, z tym tonem to wiecie, zależy od humoru, zależy od dnia, zależy od gatunku kawy, od wszystkiego po prostu. Ironia, no zdarza się jeszcze ironia do tego, a przytyk to jest prawie codziennie. Zawsze się do kogoś muszę przyczepić, zawsze gdzieś do kogoś muszę tam. Skąd się to bierze? Wszystkie pięć popełniam, a wy tutaj dzielnie jeszcze mnie oglądacie. Powtórzę tego, co powinno być unikane. Ton, mina, sarkazm, ironia, przytyk. O ileż fajniej by się nam tutaj czas spędzało i mniej wam, gdyby nie było tej pięcioistości. Dobrze. To tyle z samobiczowania wieczorową porą. Rachunek sumienia zrobiony. Przejdziemy do spraw zaiste, odrobinkę religijnych z pogranicza. Dochodzą mnie co pewien czas takie pytania odnośnie owej intronizacji, która odbyła się w 2017 roku w Kirach. Będzie niedługo, 23 będzie jubileusz. 23 listopada w Kirach koło Zakopanego. Tam, gdzie pan prezydent Jan Zbigniew Potocki dokonał tej intronizacji. Pytania dotyczą tego, skąd to się wzięło, dlaczego intronizacja.
Musiałbym zacząć tą opowieść od odpowiedzenia wam, skąd ona się w ogóle, kto to wymyślił i dlaczego, skąd to się w ogóle pojawiło, taki twór, nie? Bo dla wielu z was to jest jakaś absurdalna, to jest taka wręcz krejzolskie jakieś pociągnięcie. Sprawa tyczy się okresu międzywojennego, kiedy to jedna pani z Krakowa, nie żadna zakonnica, nie żadna jakaś, wiecie, zbytnio święta, tylko siostra ze szpitala opiekująca się dziewczynami, które były chore na choroby przenoszone drogą płciową. Opiekowała się nimi w szpitalu na ulicy Kopernika, obok, po przeciwnej stronie zakonu jezuickiego, ulica Kopernika. I ta młoda dziewczyna doznała takich uniesień w zachwycie. Można by to było powiedzieć, że to coś było podobnego jak w Starym Testamencie biblijni prorocy w zachwyceniu, w uniesieniu prorokowali, ale to było jeszcze troszkę inaczej. Powinienem mieć teksty oryginalne, żeby się nimi tutaj podeprzeć. Nie mam ich przed sobą, ale obiecuję znaleźć takie teksty, chociaż nie obiecuję, bo jak nie dotrzymam, to będzie obiecanka na próżno. Jeżeli wpadną mi w ręce, gdzieś one są, to je wam przytoczę, przeczytam, żebyście mieli tak prawie z pierwszej ręki, a nie przetrawione przeze mnie i jeszcze obarczone błędami mojej sklerotycznej pamięci. Otóż ta młoda siostrzyczka z ulicy Kopernika miała widzenia Chrystusa, Jezusa Chrystusa, Zbawiciela. Tak została ta istota nazwana, bo nie wiem, czy w którymkolwiek tekście jej istota ta precyzuje się, że jest Jezusem Chrystusem Zbawicielem. Trzeba by było dokładnie sprawdzić, jak ona sama się określa. I cóż ta istota powiedziała? Mamy czas międzywojenny, gdzie jeszcze o wojnie nawet nie bardzo się przebąkuje, że coś takiego zagraża. Druga, chodzi o drugą. I ta istota mówi, że domaga się wręcz, żeby Polska uniknęła losu, katastrofy, czegoś, co zbliża się, co nieuchronnie zbliża się i że zginie bez sensu wiele milionów polskich istnień, Że mogłaby temu zapobiec, ta istota tak mówi, gdyby Polska dokonała powołanie, jak gdyby, to jest przenośnia, na tron, czyli zawierzyła się, to też nawet nie zawierzyła, to jest jeszcze inne słowo, trzeba by było użyć, oddała się pod panowanie tej istoty, tej kosmicznej istoty, temu Chrystusowi Zbawicielowi. Tak jest to dopowiadane w narracji katolickiej, w narracji Kościoła rzymskiego, rzymskokatolickiego. I tak to funkcjonuje w naszym tutaj, w naszym obecnym czasie, to co wiemy. Ta istota, która się objawiała i przedstawiała się jako Zbawiciel, domagała się, aby powołanie go na tron, czyli to jest w przenośni powołanie na tron, bo tu chodziło o obranie go właścicielem tych ziem i tego ludu. Nie było jeszcze wtedy, nie nazywało się to chyba druga RP, tylko Rzeczpospolita, nie? Rzeczpospolita Polska. Mówię ciągle o okresie międzywojennym. I ta istota domaga się, że to jest jedyne, co może zapobiec tej katastrofie, czyli powołanie go jak gdyby, no powołanie go na tron, ale musiałoby być to zrobione w sposób całkowicie, jakby to powiedzieć, legalny, moglibyśmy teraz takiego słowa użyć. Legalny, co to znaczy? Że to znaczy, że rząd ówczesnej Rzeczypospolitej, Sejm, Senat i prezydent jednogłośnie razem musiałyby same tego chcieć, żeby tą istotę powołać jako zwierzchnika, jako szefa wszystkich szefów, wszystkich Polaków, a oprócz tego zatwierdzenie przez prezydenta. <clears throat> Mało tego, ta istota domagała się, żeby jeszcze oprócz tego miało być to powołanie jej na tron, ten Boży tron, przy współudziale Kościoła rzymskokatolickiego i przy jego uroczystej obecności na tym dziwnym ofiarowaniu. Tam były konkretne, konkretne rzeczy podane, co musiało być spełnione. Czyli musiałoby być Sejm, Senat zatwierdzony, prezydent zatwierdzony i przedstawiciele Kościoła rzymskokatolickiego, tudzież wierni ludzie poddani wówczas musieliby brać w tym udział. I to miało być zrobione i ogłoszone jako akt Czy można tak powiedzieć, akt prawny? Chyba tak, no coś w tym rodzaju. Jako akt, uroczysty akt w formie takiej prawnej, czyli z sygnaturą, z numerem albo z datą, bo data to zastępuje numer przy takich dokumentach. Czyli dokument sporządzony i uroczystość według tych wskazań. I ta osoba, ta z tymi objawieniami, ta młoda dziewczyna bardzo o to zabiegała i zabiegały osoby, które uwierzyły jej w ten jej przekaz, że ma do czynienia rzeczywiście z istotą zaświatów, która chciałaby objąć pieczę nad tym terytorium i nad tym narodem. No i trzeba było zgłosić się do tego, do episkopatu, żeby zostało to zatwierdzone, przyjęte, zrozumiane. Trzeba było poruszyć Sejm, Senat, prezydenta. No to wyobraźcie sobie, no jak taka osoba, jak taka siostrzyczka ze szpitala mogłaby to było zrobić. No, ktoś by powiedział, że położono brzemię na ramiona młodej dziewczyny nie do zrealizowania. No i nie udało się tego zrealizować. Sprawy poszły tak daleko, że wysłano tą pielęgniarkę na badania psychiatryczne do Krakowa, na Babińskiego, tam do szpitala psychiatrycznego. Tam spędziła, nie wiem, czy to było kilka dni, czy 2 tygodnie. W każdym razie zbadano ją ze wszystkich stron. Wszystko, co się dało zbadać, że okazało się, że jest zdrowa na ciele i na umyśle, nic jej nie dolega, jest pełną, sprawną osobą. Tuż przed II wojną światową, to były dni, dosłownie dni, wysłano delegację, że jeżeli to nie nastąpi, ta intronizacja, to nieodwołalnie w ciągu kilku dni ruszy maszyneria związana z tą II wojną światową. I podobno kurier już jechał, już miał załatwić wszystko, już wiele rzeczy zaczęło być dogrywanych, ale nie udało się. Ten, który miał przekazać te informacje, gdzieś zaginął po drodze, coś się wydarzyło, nie pomyśli i przyszedł 1 września 1939 roku i zaczęło się. Zaczęło się piekło na ziemi. Ta siostra ze szpitala spoczywa na cmentarzu w Krakowie, na tym największym cmentarzu, na tym samym cmentarzu, gdzie spoczywa pani Krystyna, ta od rozmów, którą pamiętacie, opowiadałem wam wielokrotnie. Na tym samym cmentarzu, na tym samym cmentarzu rakowickim <clears throat> spoczywa też brat Ludwik, Ludwik Gabryś.
Też w tym samym miejscu, nawet stosunkowo niedaleko od siebie. Ale to tak na marginesie wam tutaj podaję. I teraz tak. Całe to przesłanie tej Rozalii, bo tak miała na imię Rozalia, Rozalia Celakówna, przetrwało II wojnę. Przetrwało ten okres powojenny. I była osoba jezuity, cichego, spokojnego jezuity, księdza Kiersztyna, ksiądz Kiersztyn. Wielu z was na pewno nie słyszało o księdzu Kiersztynie. To był tak szlachetny i tak cudowny człowiek, który bardzo chciał, żeby nie powtórzyła się powtórka, żeby nie nastąpiła powtórka z II wojny światowej. Wziął sobie tak mocno do serca to przesłanie Rozalii Celakówny. W tej chwili Rozalia jest nobilitowana na ołtarze w kościele katolickim. I ten ksiądz Kiersztyn bardzo chciał, aby w latach 90. doprowadzić do przyjęcia Chrystusa na króla Polski, do intronizacji, do tego, czego nie udało się przed II wojną światową, aby zapobiec III wojnie światowej i aby Polska nie zniknęła, nie została ponownie wymazana z map Europy. Ksiądz Kiersztyn na tą intronizację zebrał jako wota od ludzi. Przetopione zostały złote precjoza, obrączki, pierścionki, co tam ludzie mieli, żeby podczas tej intronizacji, żeby uczcić Chrystusa, Boga, Boga Wszechświata, uczcić złotą koroną odlaną z tych przyniesionych przez ludzi koroną, żeby ta ich siła życia, ta, która była w tych ich ofiarach, w tych darach dziękczynnych, proszalnych, żeby to stanowiło zwieńczenie tej boskiej korony. I wyobraźcie sobie, że odlano tą koronę. Ta korona była. Pokażę wam, jak oczywiście znajdę zdjęcia tej korony. Ona została nawet założona w kościele na Kopernika, na głowę Chrystusa, na rzeźbę, po prostu na rzeźbę nałożono to na uroczystej mszy świętej. Ale do intronizacji nie doszło, bo ta korona miała być tylko dodatkiem do aktu intronizacji. Wówczas nie doszło. A potem w wypadku samochodowym na jednej z obwodnic Krakowa w księdza Kiersztyna wjechała ciężarówka i ksiądz Kiersztyn zginął. I nie miał już kto prowadzić dalej tego, ciągnąć tej całej sprawy, aby urzeczywistnić ten zamysł, to powołanie sprzed II wojny światowej.
I jest rok 1917 i ktoś wpada na pomysł tutaj w południowej Polsce, aby ten aby ta niedokończona czynność, która rozpoczęta została przed II wojną, potem przez księdza Kiersztyna, aby to dokończyć, ale nie w sposób ten przez trzecią RP, no bo tutaj nie bardzo się dało. Episkopat nie bardzo pałał chęcią, żeby to uczynić, więc ktoś wpadł na pomysł, może by to legalny prezydent drugiej RP uczynił. Drugiej RP, czyli padło na pana prezydenta Jana Zbigniewa Potockiego. I w ciągu 2, może 3 tygodni została przygotowana cała uroczystość, dokumenty, tekst dokumentu, delegacje z całej Polski, księża, nawet siostry zakonne przyszły z pobliskiego klasztoru. I w Kirach 17 listopada 2017 roku przy delegacjach z całej Polski, przy asyście księży, po uroczystej mszy świętej nastąpiło podpisanie owego aktu jako dokument, legalny dokument państwowy, z sygnaturą, z pieczęciami przez pana prezydenta Potockiego. Ja byłem świadkiem, jednym ze świadków przecież tego wydarzenia, moja żona również. Mojej żonie przypadł w udziale zaszczyt odczytania tego aktu przed ołtarzem wówczas. Także byliśmy bezpośrednimi świadkami. Nawet przyjechała cała chorągiew z Warszawy tego obrazu, który wielu z was będzie pamiętać, który dziwnie taka rzecz się stała, że obraz spłonął, wielki obraz, bo nie udała się jedna z intronizacji, jedna z prób intronizacji i przyjechała jego kopia. Ta kopia ledwie zmieściła się do tej kaplicy w Kirach, bo to było nie w kościele w Kirach, tylko w kościele, tylko w tej małej bocznej kaplicy. W Kirach są dwa kościoły, jeden jest ten parafialny i drugi jest kaplica. I wyobraźcie jeszcze sobie taki zbieg okoliczności, którego wtedy nikt nie zdawał sobie z tego sprawy. Wielu z was będzie na przykład pamiętać sprawę związaną z Gietrzwałdem. To, o której mówił Grzegorz Braun. To, o której film poświęcił, nagrał film.
To jest tak dziwne, co wam teraz powiem. Wyobraźcie sobie, że tam w Kirach, tam przed tym obrazem, bo tam był obraz Matki Bożej w tych Kirach, w tej kaplicy to był obraz, kopia obrazu właśnie z Gietrzwałdu. Dobrze słyszycie, w Kirach pod Zakopanem, bo okazało się, że braciszkowie, którzy prowadzą tą, którzy mają pod pieczą swoją tą kaplicę, to jest filia Gietrzwałdu. Czyli jak gdyby ich odnoga, to są po prostu oddelegowani księża do posługi w Gietrzwałdzie. Z Gietrzwałdu do Kir. Czyli jak gdyby ta intronizacja nastąpiła w Gietrzwałdzie południa, tuż przed, bo to jest przed Giewontem, tam przed śpiącymi rycerzami. Tam, gdzie ta legenda, że w czasach zagrożenia śpiący rycerze pod Giewontem powstaną i zrobią porządek na tym terytorium i uratują cały, cały, cały naród. No i chyba tak się chyba stało. No i tak wam to chciałem przypomnieć. Mam nadzieję, że wiecie, przepraszam was, że tak się plątam dzisiaj, ale może dlatego, że dzisiaj miałem dosyć ciężki dzień i łatwiej mi się nagrywa rano. I mam więcej polotu, ale nie zawsze człowiek może to, co by chciał. Nieraz trzeba tak słowem kaleczyć, tak troszkę inaczej. Także za to wam, nawet kawa widzę nie pomogła mi, żeby mnie tak do rzeźkości doprowadzić. No ale cóż. Jeżeli znajdę jeszcze te materiały odnośnie tych kir i tej intronizacji, to pokażę wam tutaj na moim kanale. Pokażę wam i... Jej, ale się rozgaduję. Ciężko mi idzie dzisiaj. Bo wiecie, tyle się dzisiaj rzeczy jeszcze wydarzyło. Mianowicie rozmawiałem też, chociaż nie mogę, nie będę wam zaczynał następnego wątku, bo może jutro wam o tym powiem. O ile będę jutro nagrywał, zobaczymy. Bo z tymi kirami to też jest jeszcze ciekawa sprawa, bo to wątek jest bardzo rozwojowy. To jest bardzo niesamowita sprawa, co tam się dzieje. Mimo iż jestem bardzo daleki od jakichś tam cudów, jakichś takich rzeczy, ja w to staram się powściągliwie na to wszystko patrzeć, ale widzę, że dzieją się tam po prostu rzeczy dosyć dziwne. Co najmniej dziwne. Także 23 mam nadzieję, że ta rocznica, która w tym roku będzie, mam taką nadzieję, że może się okaże, że pan prezydent Jan Zbigniew Potocki dostanie przynajmniej może urlop na jakiś dzień czy dwa, żeby móc wziąć udział w tej jubileuszowej uroczystości w Kirach 23.
Jak będzie, zobaczymy. Może się uda, dlatego że pewne jaskółki, no to już Wam powiem tak skrótowo, pewne jaskółki mi donoszą, że do pana prezydenta, obecnego pana prezydenta trzeciej RP, do pana Nawrockiego, te jaskółki docierają i dotrą, i dotrą. Także ja trzymam kciuki za mądrość posunięć, które mam taką prawie nadzieję, prawie pewność, że się to dobrze potoczy. Ale cóż ja tutaj mogę? Ja wam tylko mogę powiedzieć, co wiem i nic więcej. Życzę wam pięknego wieczoru. Mam nadzieję, że aż tak bardzo nie zanudziliście się. No, będę starał się, żeby te 5 punktów, o których przeczytałem wam dzisiaj, żeby jak najrzadziej pojawiały się w moich nagraniach. Raz jeszcze miłego wieczoru.